I witam w drugiej części filmu pod tytułem Poszukiwanie kufra skórzanego centralnego do cruisera Kawasaki Vulcan osiemset. Tym razem nietypowo, bo w tygodniu, czwartek, ale co tam, można jechać. Yy, dzisiaj się wybieram do producenta kufrów, sakw i innych dodatków skórzanych do motocykli i zobaczymy, co tam będzie ciekawego, czy coś, czy coś będzie miał. Czy coś będzie? O kurde, troszkę za szybko, nie wiem, czy mnie będzie słychać. No raczej jak producent, no to chyba powinien mieć większy wybór. No zobaczymy, zobaczymy, na razie, na razie jedziemy po prostu, no i zostało jeszcze jakieś niecałe czterdzieści minut na miejsce i będziemy sobie oglądali kuferki i przymierzali. Też kolega dzisiaj ze mną jedzie, tym razem inny kolega i dzisiaj mi dotrzymuje towarzystwa. Bardzo fajnie, przynajmniej we dwóch sobie pojedziemy. No i powolutku dojeżdżamy na miejsce i powiem wam, kurde, mnie ten, ten duży, taki wysoki kufer fascynuje. <laughs> Kurwa, to chyba coś takiego jak, nie wiem, z multiplą na przykład, nie? Jest taka brzydka, że aż fajna. I im dłużej oglądam ten kufer, ten wysoki taki z poprzedniego filmu, ten taki wynitowany, to on mi się coraz bardziej podoba. <laughs> Kurka wodna, normalnie nie wiem, nie? Co robić. <laughs> Ile to jeszcze? No, niecałe dwadzieścia minut na miejsce zostało. Ale fajne tu dróżki mają. A lasów pełno. Kurde, pogoda też nie zapowiadała się tak fajnie jak rano, a tutaj słoneczko wyszło. Jest dobrze. Tak tutaj wygląda. Ładna okolica. Kto by pomyślał, że zakup kufra to jest taka, taka problematyczna rzecz. <laughs> Są małe problemy z dotarciem na miejsce. Kręcimy się w kółko i nie możemy tam trafić, ale może teraz nawigacja już coś tutaj pokazuje i no i nie możemy dojechać na miejsce, bo nawigacja pokierowała tak jakoś, taka kurde dróżka nieprzejezdna była i <laughs> kawałek prosto i niby na miejscu, nie? No ale ale jeszcze no nie dało się tam jechać i musimy kombinować, teraz jakoś naokoło jedziemy. No, <clears throat> no tak to jest, jak się jest w mieście, którego się nie zna.
A nawigacja też, kurde, kombinuje, nie? I prowadzi w jakieś, kurde, nie, nieprzejezdne miejsca, na nieprzejezdne drogi. Ale może, kurde, jak to się mówi, złe, do, z, złe dobrego początki. <laughs> Może to krążenie nasze zaowocuje jakimś fajnym kuferkiem, takim akuratnym. Ciekawe, oj kurna szutry, no. <laughs> Kuźwa, nawet po kufry jak jedziemy, to są szutry. Luz. No i tym razem goglowskie mapy zawiodły niestety. Kurna, prowadzają nas po jakichś kuźwa lasach, gdzie się droga kończy, jakieś polne ścieżki, a się okazuje, że prawdopodobnie to jest... Kurde, a to jest podobno uliczkę, dalej trzeba było skręcić i byśmy zajechali na miejsce, nie? Pierwszy raz Google mapy dostaną ode mnie minus. Już dostały buźkę brzydką.
Dzień dobry.
Dzień dobry, to już nie ma.
Już nie ma.
Jest teraz McDonaldowy.
Bo tu jeszcze tablica wisi, nie?
Kurde, żeśmy zajechali od strony tej myjni i tam jest koniec drogi.
No.
Numer trzydzieści trzy i nie ma, no przejazdu nie ma. Chłopie, jak ty masz taki wywiad, to ja pierniczę.
No i się okazało, że to jeszcze nie to miejsce. Choć motorki stoją, tablica pisze, ale to nie to. To myśmy tu jechali. Tam jakaś dziążka stała. Ja cię pierdzielę, kuźwa, ty. No szok normalnie. Ale się zakamuflowali. <laughs> Przepraszam. Firma Sako gdzieś tu w okolicy jest.
Jeszcze raz?
Firma Sako. Szyją takie właśnie różne skórzane te trzydzieści trzy numer.
Pan mówi, że prosto.
Tam? Aha, dobra, dziękuję. Ale to co, to wychodzi, że to tutaj jest? Że to jest tu w środku?
No chyba.
Dzień dobry.
Dobry.
Trafiliśmy do Sako?
Tak jest, bardzo dobrze trafi.
Dobrze, trafiliśmy. A myśmy tu byli, nie?
A może?
A nawigacja, że prosto jechać.
Tak?
A tu nic nie pisze i my kurna kółka, nie? Kręcimy.
Ja mówiłem, żeby tutaj gdzieś konkretnie napisać pod jaki numer.
No bo myśmy tu byli przecież.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, ja z Myszkowa, żebym się zgubił, jak tu pierwszy raz wjeżdżałem.
No. No a myśmy tu podjechali, a nawigacja mi już prosto jeszcze, nie?
O, tamte podwójne drzwi to biuro.
Tam.
Gdzie pan?
Aha, dobra, bo my chcemy ten coś obejrzeć i przymierzyć, także. Jocie, kurwa, w końcu trafiliśmy.
Ten twój wywiad się nadaje do zwolnienia.
No to musimy gogle zwolnić.
A jaką ulicę, bo, bo oni przedtem zakład był stary już.
<laughs> Nie, nie, no tędy prowadziło dobrze, bo tu za kawałek już pokazywało, że już po lewej, nie?
Mało klonowa, ale kozą jeszcze dali je.
No jeszcze dalej, nie? Ale normalnie adres z tych, z map, nie? Wzięty.
No na bramie przynajmniej jakaś powinna.
No, coś powinno pisać. No i kuferek kupiony. Jeszcze go nie ma na motocyklu. Tam go szefu zabrał do środka. Bo jeszcze muszą mi tam rzucić taką aluminiową płytę na dół, żeby był sztywny. I wszystko w temacie. I bierzemy kuferek. Ale tu tego mają, jaki tu jest wybór, wow. Masakra normalnie. Za chwilę mocujemy. No i mamy kuferek zakupiony, taki wypośrodkowany. Taki, no ani za duży, ani za mały, taki w sam raz kask się mieści. To najważniejsze. No i teraz, kurde, byle jak przymocowany do bagażnika, żeby tylko dojechać i kolega mi z tyłu ubezpiecza, kurwa. Żeby ten, żeby nie zgubić tego kufra po drodze. Bo tak gumkami, troszkę paskami złapany, no i dobra, jedziemy, kurde bele. Ale przynajmniej widać go w lusterku, więc <laughs> można obserwować, co się z nim dzieje w czasie jazdy na razie. <laughs> Dzięki, Karol, za to utrzymanie towarzystwa dzisiaj. No i lecimy do chaty, nie? No bo kolega też, kurde, coś ma do załatwienia, później nie mamy, już jest po dwunastej i no dobrze by było tak przed drugą być w domu. Przed drugą. Kuźwa, kostka na rondzie, wow, super sprawa. No to jeszcze raz dzięki za, za towarzystwo dzisiaj. <laughs>
Powiedz, no jak nie my, to kto?
No wiadomo, nie? Takich trzech jak, jak nas dwóch to nie ma ani jednego, nie?
Ani z pieruna, nawet pół nie znosi.
<laughs> I do tego kuferka wchodzi cały kask, łącznie z kamerą, ze wszystkim. Nic nie trzeba zdemontowywać i jeszcze trochę miejsca jest. A, kurka wodna. To mi się podoba. Jest troszkę wyższy od tego yy, mniejszego i troszkę niższy od tego większego, który był pokazywany w poprzedniej części. Także jest taki pośrodku. Resztę wymiarów ma takie same, czyli szeroki, tam jest głęboki i tak dalej. To samo, tylko jest po prostu taki między między, nie? Middle. <laughs> To pewnie tyle. Tyle by było w tym filmiku dzisiaj, w drugiej części poszukiwania kufra zakończonego z zakupem kufra. Jeszcze taki króciutki filmik z garażu wam zapodam na koniec, jak ten <laughs> kufer wygląda na bagażniku u mnie. No i to wszystko na dzisiaj chyba, nie? Dzięki za oglądanie. Dzięki, że byliście znowuż. Dzięki za wszystkie subiki, które ostatnio doszły. I widzimy się w kolejnym filmiku, co nie? Cześć, bajo! Lewa! No i najważniejsze, o co mi chodziło, to wchodzi cały mój kask z całym osprzętem moim. To jest właśnie ważne, o to mi najbardziej chodziło. W sumie na upartego to by drugi też tu się zmieścił kachol. Mniamuśnie.